Dzień dobry Państwu. Wczoraj w godzinach popołudniowych obserwowaliśmy nieco realizację zysków na parze euro-dolar. Dzisiaj rano euro-dolar otworzył się na poziomie 1,4140, powoli zmierza w dół. Przez chwilę widzieliśmy już 1,41. W tej chwili mamy lekkie odbicie od tego poziomu 1,4120, 25. To spowodowało wiadomy ruch na parach złotowych. Euro-złoto otworzył się na poziomie 4,45. W tej chwili jest na poziomie nieco ponad 4,47. Natomiast dolar złoty z poziomu 3,1450 na otwarciu przesunął się do poziomu 3,1650. Szanowni Państwo, dzisiejszy kalendarz danych jest dosyć pusty. O godzinie 11 poznamy stopę bezrobocia w strefie euro. Tu oczekiwana dana to 9,1% wobec poprzedniej na poziomie 8,9%. Oraz o godzinie 16 poznamy dane na temat ilości podpisanych umów kupno-sprzedaży domów w Stanach Zjednoczonych. Oczekiwana dana jest znacznie niższa od poprzedniego miesiąca, natomiast cały czas plusowa. Oczekiwana jest 0,5% wobec poprzedniej danej na poziomie 3,1%. Dziękuję Państwu bardzo oraz życzę miłego dnia.